CRS Media. Ostrołęka, ulica Mała 6. Telefon 888 333 505.
www.crsmedia.pl.
Billboardy, które promują naszą akcję, są takim nośnikiem informacji. Stoją 10 dni w każdym mieście i one informują mieszkańców miasta o tym, że nasza akcja, nasz konwój mleczny przyjedzie do danego miasta, w którym stoją te billboardy. Sama akcja Stawiam na mleko i produkty mleczne jest sponsorowana przez Unię Europejską i Agencję Rynku Rolnego. Wykonawcą tego jest Krajowy Związek Spółdzielni Mleczarskich, Związek Rewizyjny i ta kampania ma na celu przede wszystkim promowanie mleka jako nośnika wapnia dla dzieci w klasach między pierwszą a szóstą klasą szkoły podstawowej. Mleko i produkty mleczne, przetwory mleczne są najlepszym nośnikiem wapnia dla takich młodych organizmów i dlatego nasza akcja ma z jednej strony promować, a z drugiej strony edukować dzieci, żeby zamiast chipsów albo zamiast jakichś niezdrowych napojów, które w tej chwili są bardzo popularne, jadły, piły mleko i przetwory mleczne. Dzięki temu ta akcja ma na celu to, żeby te dzieci lepiej się rozwijały, żeby ich kości, żeby ich cały rozwój był dużo lepszy niż jest teraz. Akcja przede wszystkim dzieje się w szkołach. Te działania na mieście są działaniami dodatkowymi, które mają jakby dotrzeć do opiekunów takich dzieci. Czyli rano jesteśmy w szkole, docieramy z naszymi hasłami, z zabawami, z ulotkami, z próbkami mlecznymi do dzieci. Natomiast popołudniami jesteśmy w miastach, na ulicach, jesteśmy także w punktach sprzedaży, tam gdzie rodzice, opiekunowie dokonują zakupów i tam też docieramy do ich umysłów, kiedy możemy im przekazać informację, że dla ich dzieci mleko i produkty mleczne są najlepsze w ich rozwoju. Kampania jest przewidziana na 3 lata. Mamy do odwiedzenia 108 miast. Jest to 12 wyjazdów w ciągu roku. No i zakres jest cało ogólnopolski, dlatego że w tym roku jesteśmy w miastach, które znajdują się na północy i tutaj wschód, północny wschód i zachodnia północ, czyli całe Pomorze. Drugi rok akcji będzie odbywał się przede wszystkim na południu, czyli góry, całość od Bieszczad aż po Karpaty. I trzeci rok akcji to jest środek naszego kraju, czyli zachód, Polska środkowa i troszeczkę wschodu.